Znana jest postać DRUKPY KUNLEJA. Mówi się o jego aktywności jako o aktywności szalonej mądrości. Oczywiście te szaleństwo jest to przymiotnik z punktu widzenia istot nieoświeconych, które tkwią w swoich strukturach umysłowych, skostniałych na swój własny temat, wierząc w ich realność, prawdziwość, identyfikują się z tymi strukturami. Dlatego ktoś, którego aktywność nie wypływa z jakichś takich schematycznych wyobrażeń, tylko przekracza je, wypływa z niedualnego umysłu, z podstawy umysłu, no to nie podpada ona pod racjonalność obowiązującą. Czyli nie są te zachowania zrozumiałe, ponieważ racjonalność jest oparta na określonych założeniach, metodologii bycia człowiekiem, która w odniesieniu do oświeconych istot jest radykalnie innym odniesieniem. Jest odniesieniem ignorancji rozumienia tego, czym jest człowiek. Dlatego mówi się o szalonej mądrości DRUKPY KUNLEJA. I Drukpa Kunley, który w pełni rozwinął aktywność Buddy, sprowadzał sens praktyki dharmy do esencjonalnego sformułowania. Chociaż nie można pustki zapieczętować, to ślubuję nie uwierzyć w żadną koncepcję. Sens tego ślubowania sprowadza się do tego, że ponieważ niemyślący umysł nie przestanie wymyślać, ślubuje nie uwierzyć w żadną myśl. I to jest praktycznie ukierunkowanie naszego własnego umysłu ku niemu samemu, ku samoświadomości, czyli ku tej istocie praktyki, która polega na tym, że patrzymy we własny umysł, rozpoznajemy, że cały czas wymyśla i rozumiemy, że wszystkie te wymysły są czystymi fikcjami, autosugestiami, kłamstwami, które nie mają żadnej prawdy o tym, kim jesteśmy, żadnej mocy poznawczej na temat tego, kim my jesteśmy, dlatego ślubujemy nie uwierzyć w żadną z własnych myśli. Ślubujemy nie dać się żadnej semantyce uwieść, żadnej autosugestii, żadnemu samooprogramowaniu, samookreśleniu, samoustrukturalizowaniu się, ponieważ to ślubowanie wypływa właśnie z urzeczywistnienia tego, kim jesteśmy, ponieważ my jesteśmy dokładnie tym wymyślającym umysłem i odkrycie tego, że jesteśmy tym, który te wszystkie wymysły wymyśla, który sam nie jest żadnym wymysłem, tylko podstawą wymyślania, to to jest istota rozpoznania tego, kim jesteśmy, rozpoznania przyczyny szczęścia, natury umysłu, natury Buddy, samourzeczywistnienia, czyli wykorzenienia przyczyny cierpienia, opuszczenia dualistycznej wizji samsary. To jest Istota praktyki, te ślubowanie. Ponieważ przebudzić się ze snu niewiedzy, Buddha, obudzić się, to dokładnie przebudzić się z wymysłów nas samych, jako niewiedzących o sobie samym, kim jesteśmy i w związku z tym będących wierzącymi w swoje własne wymysły. A wierzymy to z powodu niewiedzy o tym, kto to wymyśla. Czyli dokładnie obudzić się ze snu własnej niewiedzy, to zrozumieć, że dlatego traktujemy jako prawdę te własne myśli, ponieważ nie wiemy, że to jest nasz sen, że to myślimy, a nie wiemy, że to myślimy, ponieważ nie wiemy, kim jesteśmy. Nikt nam nie powiedział. Jesteśmy od początku niewiedzą o sobie samym. To jest przyczyna cierpienia. Nieznajomość samego siebie. Nieznajomość tego, który myśli, mówi, działa, słucha, który jest początkiem swojej własnej aktywności. Nieznajomość tego, czym jest nasz własny umysł, to jest przyczyna cierpienia, to jest samo cierpienie. Ale to jest wrodzony stan, z którym przychodzimy na świat. Dopóki nie obudziliśmy się z własnych wymysłów, nie zrozumieliśmy, kim jesteśmy, no to śnimy te sny, czy to polityczne, religijne, wizje społeczne. Marzyć możemy, możemy sobie wyobrażać, co chcemy i brać te wyobrażenia za poważną propozycję tożsamości, za propozycję bycia określonym kimś i traktowania tego poważnie, a nie jako wymysł, nie jako sen, nie jako iluzja, nie jako kłamstwo, nie jako uwodzenie, złudzenie, odbicie, pozór prawdy, tylko jako prawdę samą sobie bierzemy wtedy. Czyli nie znamy siebie wtedy. A kim jest nasz własny umysł, który wymyśla te własne myśli? Kiedy nie ulega własnym wymysłom, kiedy wie, że te myśli on myśli, a on sam nie jest żadną z tych myśli, tylko je wymyśla. I żeby się obudzić do podstawy swojej własnej, czyli ten cały strukturalny, subiektywny świat wymysłów sobie podarować jako samego siebie, to trzeba wprowadzić się do swojej własnej świątyni ludzkiej, do swojej własnej fizycznej formy. To te ciało wymyśla. To te ciało wymyśla myśli o sobie, o tym, kim jest. Ciało jest tutaj wymyślaczem. I kiedy zgodzimy się na bycie swoim ciałem, no to wtedy jesteśmy świadomi swojej własnej podstawy. Jeżeli jesteśmy świadomi, że jesteśmy tym ciałem, jesteśmy świadomi nie koncepcji o swoim ciele, nie wymysłów o swoim ciele, tylko bycia podstawą tych wymysłów. To jest podstawa. Bycie tym ciałem to jest pustka. To ciało jest całkowicie częścią całości. Istnieje w powiązaniu z całym światem. Nie ma żadnego plemnika, który by sam z siebie istniał. Nie ma żadnego jaja, który by sam z siebie istniał. Nie ma żadnego połączenia plemnika z jajem, które by się wydarzało w jakiejś próżni kosmicznej i by mogło zaistnieć w oderwaniu całego otoczenia. Tego nie ma. Od początku wszystko jest jednym wielkim organizmem, jednym wielkim żywym ciałem. Całym wielkim żywym ciałem, które się nie zna. To jest właśnie niewiedza. Te ciało, ta materia się nie zna. Śni sen o sobie i dąży do szczęścia w niewłaściwym kierunku, ponieważ dąży cały czas od siebie do góry, ku słońcu, ku światłu, jako ciemność, jako niewiedza, nie rozumiejąc, że to właśnie robi z powodu niewiedzy o tym, kim jest, czyli z powodu własnej ciemności. Bo gdyby ciemność, niewiedza, podstawa wymyślania, szukania prawdy znała siebie, to by była w tym momencie światłem, byłaby w tym momencie wiedzą, byłaby w tym momencie mądrością. By wiedziała, że właśnie ucieka przed samą sobą we własne wymysły z powodu niewiedzy, że to właśnie robi, że ucieka przed sobą, że opuszcza samego siebie. W Ewangelii Filipa gnostycznej jest to sformułowane, że oblubienica opuściła komnatę oblubieńca i z tego powodu stała się cała katastrofa tutaj religijna, grzech pierworodny, rozszczepienie nastąpiło. I z tego punktu widzenia oblubienica to jest podstawa, czyli to jest ciało materialne, a oblubieniec to jest forma tego ciała, to jest nasza forma ludzka, forma tej materii. I forma tej materii jest formą materii, a materia ma swoją formę. Ale materia, która ma swoją formę, nie wie, czym jest. Ta materia się nie zna. Myśli sobie ta materia, że ta forma, którą ma, ją ogranicza, że nie jest poza tą formą, nie jest podstawą całego wszechświata, nie jest podstawą wszystkich form. Taka materia, taka oblubienica myśli sobie, że jest tylko tą formą komnaty, którą zamieszkuje i nie jest wszechobecna. Jest zniszczalna, sobie myśli, razem z tą formą, ponieważ nie rozumie materia, że jako podstawa wszystkich form sama jest bezforemna i przyjmuje wszystkie możliwe formy i nie ginie razem ze zmianą swoich form. Materia tego nie rozumie. Jest niewiedząca, jest ciemnością, dlatego dąży do szczęścia, do zrozumienia siebie. A dąży do szczęścia, do zrozumienia siebie, widząc tą swoją formę, widząc tą swoją ludzką komnatę, widząc tą formę swojego ludzkiego ciała, że to jest przemijalne, że to jest nietrwałe. Więc dąży do trwałego szczęścia, dąży do czegoś, co ją nie zawiedzie, nie rozumiejąc, że sama jest czymś niezawodnym, nieginącym, nieumierającym, czymś, co się nigdy nie urodziło, nie umrze jako bezforemna materia. I że jej forma to jest jej własne wyłonienie. Po prostu się wyłoniła materia kosmiczna w tej konkretnej formie ludzkiej i ta fala wodna, ta fala materialna na zwykłej świecie wróci do oceanu materii, do podstawy i znowu się wyłoni w jakiejś innej formie. Ale ta materia, to ciało jest żywe, ale że się nie zna, że nie rozumie siebie, że nie wie, kim jest i myśli, że jest śmiertelne, no to wymyśla. I te wymysły bierze za życie prawdziwe. Wymyśla sobie, wymyśla, tworzy w ludzkim ciele różne światy mentalne, różne pomysły na szczęście i zaczyna się z nimi identyfikować. Szuka w nich tożsamości swojej, szuka w nich oparcia Im bardziej widzi przemijalność swojej formy, tym bardziej stawia na te swoje wymysły. Stara się tym bardziej znaleźć coś trwałego, pewnego. Im bardziej się starzeje, im bardziej ta forma zbliża się do brzegu, tym bardziej jest przerażona ta oblubienica tym, że komnata jej oblubieńca się skończy, więc ona próbuje wymyśleć jakąś formę zastępczą, która by miała nie przeminąć. I tą formą zastępczą, tą komnatą oblubieńca, które mają nie zawieść, są albo inne komnaty, czyli inni ludzie. Z reguły jak jesteśmy kobietą, to, to wieszamy się na komnatach mężczyzn, jak jesteśmy mężczyzną, to wieszamy się na komnatach kobiet, czyli oblubienica każdego człowieka szuka jakiejś trwałej komnaty w innym człowieku, albo przykleja się do kont bankowych, do domów, albo do jakichś idei, wyobrażeń. To są subtelniejsze konstrukcje, formy mentalne, formy materialne. To wszystko są komnaty, w których próbujemy przetrwać śmierć. Budujemy te piramidy, budowle niezwykłe, które mają nam zapewnić nieśmiertelność. Ponieważ nie rozumiemy, że jesteśmy pustką. Nie rozumiemy, że jesteśmy bezforemną materią całego wszechświata, która jest podstawą wszystkich wymysłów, która jest podstawą dążenia do szczęścia. To ta materia, to te nasze własne ludzkie ciało w swoim materialnym wymiarze budowlanym mówi, myśli, dąży do szczęścia, ponieważ się nie zna, ponieważ nie wie, że to ono to robi. To ta materia to robi. Ta materia wymyśla to wszystko. I ta materia, jak się nie zna, to myśli o sobie, że jest czymś zniszczalnym, jest czymś przemijalnym, ponieważ widzi tylko swoje wyłonienie, a nie widzi siebie, nie zna siebie jako podstawy wyłonień. I chwyta się tych wymysłów, chwyta się tych swoich wyobrażeń i śni sny o sobie przeróżne. Dlatego DRUKPA Kunley ślubuje nie uwierzyć w żadne sny, w żadne wymysły, rozumiejąc, że jest sam żywy, że jest swoim własnym umysłem, który to wszystko wymyśla i że materia w swojej bezforemnej podstawie to jest po prostu wymyślający umysł. Te ciało jest umysłem, który wymyśla te myśli. Umysł i materia są tutaj całkowicie jednym. Ten myślący umysł jako podstawa swoich wymyśleń jest tym ciałem. Te ciało wymyśla umysł, a umysł wymyśla, kim jest. I spotyka się ze swoim początkiem, spotyka się ze swoim ciałem. I te ciało to jest on wymyślający umysł. To umysł wymyśla samego siebie i szuka samego siebie, myśląc, że nie jest swoim własnym ciałem. Jego własne ciało to jest on, umysł, to jest żywe ciało. I to jest obudzenie w tym momencie. To jest patrzenie we własny umysł i rozumienie, czym ten umysł jest. Rozumienie, że jest tylko umysł. I jak się umysł nie zna, to jest rozszczepiony na ciało i na umysł. I wtedy ciało jest podstawą, która się nie zna i wymyśla historię i się z tymi wymysłami się identyfikuje i to by nazywało umysłem te swoje wymysły, te ciało. A te wymysły patrzą na swoją podstawę wymysłów jako na nieumysł, jako na ciało.
Czyli ciało patrzy na swój wymysł jak na umysł, a umysł patrzy na swoje ciało niejako na swoją podstawę własnych wymysłów. I to jest to rozszczepienie, to jest to rozejście się, można powiedzieć, oblubieńca z oblubieńcem, ponieważ ta forma tego ciała to jest wymysł, to jest forma, to jest wyłonienie oblubienicy. Oblubienica sama jako podstawa wymyśla swoją własną komnatę, swojego własnego oblubieńca. Ponieważ oblubieniec to jest jej wyłonienie. Ale jak nie wie oblubienica o tym, że jej własna forma jest jej oblubieńcem, że są jednym, są nierozdzielni, to wtedy zaczyna szukać jakiegoś trwałego oblubieńca i zaczyna gubić samą siebie. Przestaje rozumieć matka wszechrzeczy, materia to kim jest. Ale kiedy mówimy materia, matka wszechrzeczy, to wtedy się cały czas włącza ta sugestia, że materia to nie umysł i że materia jest nieświadoma i że nie jest żywa, że to jest właśnie takie coś martwego, a umysł to jest coś tego żywego. Że można powiedzieć, że ojciec to ma umysł, a matka nie ma umysłu, tylko to jest jakaś materia. Więc materia jest umysłem, a umysł jest materią. Ciemność i światło są jednym, są nierozdzielne i nie można mówić, że to jest światło, a to jest ciemność, a to jest ciemność, to jest światło. Można powiedzieć, że światło świeci w ciemnościach. Czyli światłem jest tutaj podstawa, która się wyłania w tych różnych formach i to jest ciemność. Ciemność to są wymysły, to jest niewiedza. Te wszystkie wymysły to jest ciemność. Czyli umysł jest ciemnością z tego punktu widzenia, wymysły są ciemnością, a światłem jest materia. Z punktu widzenia początku można powiedzieć, zupełnie to odwrotnie wygląda niż nam by się wydawało z punktu widzenia upadku, bo nam z punktu widzenia rozszczepionych istot to się wydaje, że nasze wymysły to jest światło, a materia to jest ciemność. A tutaj jest odwrotnie. Zrozumienie początku to jest światło, to jest mądrość, a wyłanianie się to są iluzje, ciemności, złudzenia, sny. To są oszustwa, kłamstwa. I z tego widzenia to jest tak naprawdę materia, to jest głupota, to jest realność. To te wymysły nadają strukturalne pozory realności, ostateczności temu, co jest w istocie światłem, co jest w istocie pozbawione jakiejkolwiek w swojej naturze trwałości, strukturalności czy formy. Dlatego chociaż wymyślający umysł nigdy nie przestanie wymyślać, ślubuję nigdy nie uwierzyć w żadną jego myśl, ponieważ rozumiem, że nie jestem żadną ze swoich myśli, żadnym ze swoich wymysłów, tylko jestem tym, który te wszystkie myśli myśli, który te wszystkie wymysły wymyśla. Oby te słowa przyniosły nieograniczony pożytek wszystkim tym, którzy weszli z nimi w kontakt i umożliwiły lepsze zrozumienie nauki Mistrza Jezusa i Pana Buddy. Mahung, Benzar, Guru, Pema, Siddhi, Un.